Teraz proszę, aby małżonkowie, którzy tu są tutaj razem, aby uklękli teraz. Pomodlimy się za nich. Dobrze? Małżonkowie teraz klękają, ale którzy są razem, ze sobą.
No tak.
Którzy są razem. A ci, którzy są obok nich, niech położą dłonie na ich ramionach. Nie na głowie, tylko na ramionach. I teraz modlimy się o umocnienie tych małżeństw, żeby Pan błogosławił im, ich rodzinom, ich dzieciom, ich wnukom. Wołajcie swoimi słowami, nawet mówiąc: Panie, po prostu błogosław tą osobę, to małżeństwo. Daj im łaskę Twoją. Modlą się może w językach, też niektórzy się modlą w taki sposób. Proszę kapłanów, żeby też szczególnie teraz za te małżeństwa się, żebyśmy modlili. Aria Maria sulchanai melachashale halachenulum salamechanai merala shalei la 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 hariasu amale shale la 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 yari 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 yari. Adonai, Panie, błogosław im. Amen. A teraz proszę, aby yy, uklękli ci, którzy są tutaj narzeczonymi, narzeczeni teraz razem, którzy są razem, dobrze? Teraz przy okazji poznamy, ile jest narzeczonych tutaj. Niestety nie jest ich zbyt wielu, ale niech uklękną razem, będąc, pomodlimy się za nich teraz. Też tak samo połóżmy ręce na ramionach tych osób, tych narzeczonych teraz. I módlmy się też, prosząc Pana o błogosławieństwo. Szala Maria berchanai merachena shal macheshal macheshal Amen. A teraz proszę, aby, aby pomodlić się za dzieci, które tu są. Więc proszę, aby wszystkie osoby, które są no, przy, przy dzieciach, czy to będą bliscy, czy, czy też nie bliscy, też położyć ręce na, delikatnie na ramionach dzieci. Dobrze? I pomodlimy się teraz za dzieci. Dzieci, czyli no, niech będzie do osiemnastego roku życia, to będą dzieci.
I teraz módlmy się też, wołajmy, wołajcie swoimi słowami, żeby Pan błogosławił te dzieci, chronił od zła. Szala Maria, Maria, Melche Szalaj, Szala. Panie błogosław. Szalamehen, halalalalalalalala,
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
A teraz pomodlimy się za kobiety, których jest większość tutaj. Więc kobiety teraz klękają, a mężczyźni kładą swoje ręce na, na ramionach kobiet. Chyba że jest to twój mąż, no to mąż może położyć na głowie twojej swoje dłonie, ale wszyscy inni na ramionach. Więc kobiety teraz... Ale nie jest tak źle jeszcze, mężczyzn też jest trochę. Tak widać przy okazji, że jest trochę. I teraz módlmy się za nasze siostry, módlcie się za wasze żony, za wasze córki, czy za wasze bliskie też osoby, czy po prostu siostry w Chrystusie, które tu są. Gorąco się módlmy. One też potrzebują, żeby mężczyźni modlili się, mężczyźni wierzący, mężczyźni, którzy, którzy właśnie, którzy chcą naśladować Pana Jezusa też, byciu mężczyzną. I też wiem, że to też będzie dla wielu kobiet uzdrawiające, bo wiele kobiet zostało zranionych przez mężczyzn, wykorzystanych, skrzywdzonych. Maria, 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 Shelei, Maria Sol, Shalamechedile Belesuno Hamal, Allele, Alleluja, Alleluja, lelelelelelele, Alleluja, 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 Shalame Chanui, Maria Chanui, Maria Chanei, Maria Chanei, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. A teraz mężczyźni klękają. A niektórych to będzie dla kobiet taki miły widok, że mężczyzna klęka tutaj przed... Więc teraz proszę siostry, czy to żony, czy to może teściowe, czy siostry, czy też może córki też. Niech pomódlmy się za naszych braci, za waszych mężów, ojców, czy dziadków może. Też proszę, połóżcie swoje dłonie na nich I módlcie się gorąco do Pana za nimi, do serca Jezusa. Bo trzeba nam takich Bożych wojowników takich. Ten świat, wiadomo, uczy mężczyzn, żeby byli nieodpowiedzialni, żeby byli zniewieściali, żeby byli tacy byle jacy. A Pan chce mężczyzn na nowo uzdrowić, oczyścić, umocnić, żeby to było wiadomo, że to jest mężczyzna, chrześcijanin, katolik, mocny w Bogu. Potrzebujemy takich i w Polsce szczególnie, i na Słowacji. Szala Maria, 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 le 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 le, Szalame hediria senoi, szalame hanahe la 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 la, szalame halaj, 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 szalame henoi, szalame henoi, szalame kanai, la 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 la. Ari, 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 Haria, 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 le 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 le. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego błogosław Panie wszystkie niewiasty, wszystkie kobiety. Amen.
Mężczyzn.
Mężczyzn, tak? A właśnie mężczyzn. Także i teraz uściśnijcie mężczyzn też, bracie, dobrze tu jesteś i cieszę się, że mogłem się za cie- mogłam się za ciebie pomodlić, że bądź mężczyzną Jezusa, a, do, a mężczyźni do kobiet, bądź taką niewiastą jak Maryja, taką piękną jak Maryja. Bądź podobny właśnie do mężczyzn jako do Jezusa, a mężczyzna, a kobiet niech powie do kobiet właśnie, że powtarzam, ale tak trzeba, żebyśmy, żeby to wybrzmiało, to jest ważne, żeby też takie dobre życzenia wypowiedzieć, dobre słowa.